Siemanko, widzę, znowu ja młody. Przybiegłem y, szybko do domu, bo usłyszałem, to po prostu sąsiad do mnie zadzwonił, że im pług ukradli. No i nie ma pługa, widzowie. Nie wiem. Słyszałem, że gdzieś tutaj, gdzieś ciągnik jechał. Nie no, może Azator jest? Jest. Wszystko inne, ale pług mi ukradli. Nie wiem gdzie. Przybiegłem, ciągnik jest na innym polu. Jeszcze idziemy tam. Po prostu widzę, tylko zobaczyłem, jak ciągnik wyjeżdża. To był jakiś czerwony. I nie wiem, skąd on wyjeżdżał. Akurat widzę, wiem, że skąd, stąd wyjechał, ale myślałem, że gdzieś stamtąd na polu, bo tam gdzieś jechał. Ale widzę, ja nie wiem, co się stało. Jesteśmy na polu aktualnie. Tam gdzieś ciągnik stoi. O tam. Trzeba kamienia pozbierać. Ach, ciężkie te kamienie. Ach, to ciężkie. Za to, to zrobimy, to idziemy właśnie. Ach, no, no tak też może być. Ciężki ten kamień, ale jakoś go przeprowadzę. Jesteśmy na... Jesteśmy w drugim odcinku y, serii Od Biedaka do Kozaka. Dzisiaj czeka nas kultywacja. Kilka innych pól też zrobiłem. Tutaj mamy taki większe i to jest największe pole, no ma chyba coś hektar coś. Tutaj dziewięćset dwanaście z kultywatorem. No i już i kilka innych pól. Tam miałem jedno, tam drugie, trzecie. Tam czwarte i piąte, i szóste. Jeszcze wszystkiego nie mamy zrobione. Czy światło włączyć? Nie opłaca się mi. A dobra, też jest opuszczone, tylko żeby nie zrobić mijaka. Trzeba tak ojechać. Widzowie, trochę to pole zrobimy. Ja jestem z kolegą Filipem, aktualnie rozmawiam, naszło mnie na nagrywanie. A aktualnie kolega Filip, którego pozdrawiam, dam wam link do jego kanału w opisie. Teraz widzę, nie zapomnę, bo wtedy jeszcze nie pamiętam, jak się jego e, kanał nazywał. A teraz widzę, wejdę i dam wam link po prostu do jego kanału. I za, zalecam zasubskrybować. Jeszcze on powiedział, że chyba o, że chyba będziemy live, że on chce gdzieś live'a zrobić za niedługo. Więc z nim pogadam. Zalecam bardzo ser... zachęcam bardzo, zachęcam, zachęcam, zachęcam bardzo gorąco do subskrypcji. Pozdrawiam cię, Filipie. Nagrywam to o jedenastej, bo jakoś mnie naszło. Rano wstałem, jeszcze śniadanie nie jadłem, wstałem gdzieś o ósmej, przed ósmą było, widzowie.
Mam, chcę jeszcze przez ten tydzień wrzucać kilka filmów, bo jak się zacznie rok szkolny, przez ten pierwszy tydzień może jeszcze jakiś odcinek wleci, widzowie, bo to jakoś jest zbyt dużo nagrać. Udało mi się, widzowie, zmontować, jak oglądaliście, bo musiałem wyciąć jedną scenę, bo pokazałem <laughs> te po prostu konto Steam dane. Po prostu mi z klikiem kliknąłem yy, przycisk jeden i weszło mi na Steama. I po prostu tak się zdarzyło, że pokazało mi dane konta, usunąłem ten, zmontowałem film. A dzisiaj będziemy właśnie, widzowie, tutaj e, robimy e, kultywację. W następnym odcinku bodajże jutro, jak to oglądacie, to pewnie film będzie przed dwunastą, po dwuna, przed dwunastą raczej lub po dwunastej, ale raczej przed, zanim ja go też zmontuję. Ale tak właśnie stwierdziłem, że to też fajnie będzie, bo niektórzy jak jedzą teraz obiad, to będę mogli sobie pooglądać. A chcę tak po prostu ponagrywać trochę, bo dawno nie, nie miałem, dawno film ogólnie wrzucałem, przerwę miałem ogólnie, a jak teraz y, mam mam czasu, mam trochę czasu, to mogę dla was coś nagrać. Ogólnie e, gadałem dzisiaj z właśnie z innymi kolegami. Jak Dominik to oglądasz i Filip, to serdecznie was pozdrawiam. Ja tu zawsze kalendarz, widzowie, teraz mam plakat z dziewiętnastki powieszony, bo gdybym miał kalendarz, to pozdrawiam yy, wszystkie osoby, które, które urodziły się dwudziestego drugiego dnia jakiegoś miesiąca. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak. Mam nadzieję, że szumu nie będzie, bo będzie problem. Słuchawek widzę jeszcze nie znalazłem, nawet jeszcze ich nie szukałem. Ale mówię, że po, po tym odcinku zacznę ich szukać. Pójdę sobie z tosty zrobię. Zjem. Nie wiem, jak wy, widzowie, lubicie tosty, ale ja robię czasami, jak y, robię sobie, to już nie robię za dużo tostów, ale y, akurat te, które mi są smaczne, bardzo dobre, polecam wam. Y, jak macie chleb tostowy, widzowie, posmarujcie go keczupem, dajcie jeden lub dwa plastry sera i do tostera i to będzie Zawaliste. Lub yy, to to jest klasyczek, masło i, do, i szynka. Ale ja jak robię z, z masłem i szynką, bo to są tosty na szybko, ja to nazywam, są dobre, to najlepszy sos według mnie to jest ketchup i czosnkowy. To jest, widzowie, według mnie najlepsze połączenie. Możecie napisać w komentarzu, co mieliście dzisiaj na obiad. Ja wam y, powiem, ja na obiad dzisiaj mam, o, ja na obiad dzisiaj chyba tosta sobie zrobię ogólnie. Yy, pewnie, pew, pewnie tak, mam rosół i mam jeszcze pewnie schabowego ze wczoraj, bo wczoraj nas nie było, mieliśmy schabowe na obiad, bo wczoraj pojechaliśmy do dziadków i zostały nam schabowe i pewnie dzisiaj odgrzeję sobie i sobie zjem na kolacyjkę. Ogólnie widzowie, raz w jeden dzień zużyłem cały bochenek chleba tostowego i całą szynkę. Bo po prostu miałem taką fazę, że zjadłem tosta i za godzinkę szłem kolejnego robić. Ale jak na razie widzowie idzie jakoś te pole. Myślałem, że dłużej mi to zajmie, ale ogólnie ty, bo wszystko fajnie się robi. Za niedługo siewy będą, pewnie też yy, kupię ten nawozy, będę musiał wziąć tak, po nawozy pojadę i po nawóz. Mam nadzieję, że to na ziarno mi wystarczy, a jak nie to ten, to pojadę jeszcze. Chyba albo po dwie tony kupię, lub po trzy, żeby już mi starczyło, zapakuję na pick-upa. Pojadę. Oczywiście jeden bak się chyba, nie, dwa bagi się zmieszczą na pick-upa, a z rozłożoną to trzy chyba. No to jak widzowie wyjdzie dobrze, to jakoś przywieziemy to. A chyba pick-up tego nie wytrzyma. Ale mam nadzieję, że wytrzyma to, bo niczym innym na razie nie przywiozę tego. A właśnie stwierdziłem, że to zrobię i pojadę jeszcze na jeszcze dwa pola inne, tamte co w, w ostatnim odcinku orałem. No tamto pojadę. Tamte pole, nie, jednak widzę, tam zaorałem tamte pole, ale zabrali mi pług. Po prostu ktoś mi go ukradł. Nie, po prostu może następnym razem widzę, będę maszyny chował do takich garaży, tam ciągniki dam, a maszyny do tych garaży, gdzie jest ciągnik i do jeszcze jednego. Ja, lub też gdzieś przyczepę, ale ja to słaby w cofaniu jestem ogólnie. Tandemką to każdy umie cofać, ale taką normalną to ja nie umiem jeszcze. Bym widzowie chciał, mógłbym popróbować, ale Nie chcę, bo jak ja za niedługo będę, za niedługo żniwa będą, to co poradzę. A chcę, widzowie, się uporać z tym jak najszybciej, bo ostatnio wykoszone było. Czasu nie miałem, bo na wakacje. No to widzowie, mam już na tym save'ie chyba dwadzieścia pięć godzin. Zaczynałem to, widzowie, od trzydziestki. trzydziestką robiłem, ale po prostu miałem tam dużo filmów, miałem też Bizona. Ale jakoś to wyszło, widzowie, na targach kupiłem. Na początku kupiłem dziewięćset jedenaście, a później kupiłem Zetora. Jeszcze Zetorem nie robiłem, ale podejrzewam, że Zetorem będę dawał nawóz i będę siał i będę z przyczepą jeździł. Lub nie, to jeszcze widzę, nie wiem, ale najbardziej chyba będzie mi pasować do tego, do siewów i do nawożenia właśnie Zetor. Filmik, widzowie, będzie krótki, ale będzie fajny, bo według mnie mi się będzie zdawać, że to jest fajny. Możecie napisać, jak mi się ten film w komentarzu, czy wam się ten film podoba w komentarzu, możecie napisać. Yy... I właśnie, widzowie, właśnie nie wiem. Możecie też napisać w komentarzu, co siać. Jęczmień, pszenica, na przykład rzepak można też zasiać. O, ale widzowie, podejrzewam, że u mnie będzie przeważać jęczmień. Nie wiem dlaczego zawsze jakoś jęczmień mi podchodził do... Ogólnie lubię jęczmień. Raczej, widzę, na belki nie będziemy robić, bo jeszcze do prasy, prasę miałem na kostki, ale sprzedałem ją. Bo po prostu tak na taki, jak yy, normalnie miałem dwa po, nie, trzy pola, jeszcze dwa w dzierżawie, ale to były takie malutkie poletka, widzowie, że po prostu tego mi się nie opłacało, bo ja zanim bym to sprasował, zanim zwiózł, to ten, a na dzierżawie, no to widzę, to były takie małe pola, że tam miał, było z pięćdziesiąt arów, na dwóch to miałem hektar. Moim największym polem od początku to było yy, tamto, które jak orałem, je łączyłem, to te, tamto po drugiej stronie, tamte, jak orałem ostatnio pole, to te następne, to one było największe moim. One ma tam chyba hektar coś chyba, nawet hektara chyba nie ma. A widzowie, jak się więcej, to trochę pól dokupiłem sobie, widzowie. Czekajcie, mapę wyłączę. Ogólnie mam też kilka innych pól, ale stwierdziłem, że dobra, tam nie będę po prostu... Yy, po prostu one są, widzowie, za duże.
Ich na razie nie będę obrabiał, bo to są tak jakby gościu, który mi to w dzierżawie, bo to pola są w dzierżawie aktualnie. No to ja widzę, mam tak, ja tam je obrabiałem, ale one były za duże, że zanim ja bym to zaorał, przyjechał taki, yy, yy, nie, to, to był po prostu nie taki farmer, tylko to był rolnik ze wsi, taki typowy, przyjechał dziewięćset czternaście z napędem, widzowie, i przyjechał z czwórką i to widzowie powiedział mi, że ja bym to zbyt długo robił, pomógł mi. Ja mu powiedziałem, że to jest aktualnie w mojej dzierżawie, że ja to dzierżawię, ale po prostu pojechałem do właściciela, oddałem mu tą dzierżawę i tamten pan wziął. Tamten pan stwierdził, że jak ja miałbym to ciapkiem orać dwuskibówką, widzowie, to to by mi zbyt długo zajęło, bo to te pola jednak są duże, a te właśnie od tego pana kupiłem, bo ten, ten, temu panu po prostu się dziewięćset czternaście później zepsuła za dwa lata, coś tam ze skrzynią i chciał się pozbyć jakiegoś aktualnie tego pola. Yy, akurat chciał się tego pola pozbyć na naprawę ciągnika, bo za to pole wiedział, że najwięcej dostanie i sprzedał mi go, sprzedał mi te pole, aktualnie jest w posiadaniu jest moje pole, ale jest jeszcze ten pan czasami tutaj przyjeżdża i mi pomaga. To jest tak jakby... Nie wiem, jakbym wam to wytłumaczyć, że ten pan po prostu to jest ten, yy, to jest, ja jestem właścicielem, ale ten pan też czasami go po prostu użytkuje, że przyjeżdża, sobie czasami kawałek wykosi, bo ja widzę, mam, miałem tak ostatnio, że mi zabrakło nasion na te pole i pan tu przyjechał, sobie zasiał i ten. A tak jakby byłbym współwłaścicielem, ale nie wiem, czy tak to jest w realu, bo tutaj ostatnio ten pan był dwa lata temu, nie wiem, co się dzieje z tym panem, on tam dalej za skupami mieszka, ale gdzieś bliżej P G R-ów, nie, za, za skupami, ale bliżej P G R-ów ma swoje pola wszystkie i te pole po prostu mi sprzedał. Zajedziemy jeszcze, widzowie, na gospodarkę, yy, jak te pole skończymy, to jadę na gospodarkę i jadę, idę zjeść obiadek, widzowie, i jadę na następne pola, z, wykończę tam, e, tamte dwa pola, wymęczę tym kultywatorem jakoś, ale damy radę, widzowie, w sumie dam radę. Mam nadzieję, że filmik nie będzie do wycinania, chyba że będzie jakiś yy, po prostu, że coś się wydarzy pod koniec filmu, to tam będę mógł wyciąć. Ale raczej tak nie będzie.
Bierzemy światełka, kierunkowskaz i zajeżdżamy na gospodarkę. Szybciutko przeszykujemy zestaw już pod siebie, bo siebie będę w następnym... To hamulców nie ma. Zestaw pod siebie przeszykujemy sobie, widzowie. A jest dziewiąta, jeszcze mama ubrań nie powiesiła. W sumie jest rano, jest zimno. A ja się widzę zdziwiłem, że mi pług ukradł, pan nie widział rozsiewacza. Ale dobrze. Nawet widzę, no w sumie źle, bo to strata, bo to kilkanaście tysięcy kosztuje. A teraz widzę, ja nie mam pługa, będę musiał bez orkowca. Może jakiś pług się kupi. Dobra, działa. Wyjeżdżamy z torem. Pierwszy raz jeździmy na odcinku z Zetorkiem. On ma dobre akurat hamulce. Nie wiem, czy trochę będziemy robić. O, tutaj trzeba. Cyk. Otwieramy. Dobra. Jak na razie, widzowie, będziemy siać jęczmienie. A ciągniki będą tak. Podejrzewam, że to wszystko tutaj do garażu pójdzie, to będzie stać dziewięćset, tu będzie stać Zetor, tam gdzieś dziewięćset dwanaście. Albo w tamtym o garażu, no. Tylko trzeba będzie dach zamknąć. Można tu dach otworzyć, nie można. Ajajaj. Dobra, widzowie. Oto tym pięknym akcentem, o. Oto tym pięknym akcentem dwóch pięknych ciągników będziemy kończyć. Więc trzymajcie się. Wejdziemy jeszcze do dziewięćset. No dobra, do Zetorka. Trzymajcie się. Miłego dnia życzę wam. Cześć.